No, my siadamy do śniadanka, kolejny dzień, 2 dni przed Sylwestrem. Takie skromne. Jeszcze paróweczki dojdą, tutaj jajeczka w majonezie będą. Jakiś serek, jakaś wędlinka.
Jakiś ketchup, jakaś musztarda.
No.
Tak wyglądają nasze dni w przyczepie. Taka rutyna. Dzisiaj nie mamy nic do roboty. No i nie mamy planu. Zobaczymy, co będzie. Na razie będziemy wcinać śniadanie.
I tak. I jest bardzo ciepło, jest 8 stopni aktualnie na dworze. Powoli ludzie się zjeżdżają.
Tak. Już jeden zestaw stoi, drugi teraz przyjechał. No to już mamy z nami, no to będą 3 przyczepy i 2 kampery na razie, zobaczymy. Pewnie w dniu Sylwestra, nie?
Pewnie wszyscy w piątek się wszyscy będą zjeżdżać. Albo w Sylwestra, albo w sobotę.
Dzisiaj co jest czwartek?
No dzisiaj czwartek.
No to jutro pewnie się jeszcze będą zjeżdżać. No ale tutaj taki pan chodzi i chyba szuka parceli, nie wiem, bo większość jest zajęta. Nie wiem, czy ma tu rezerwację, czy nie, ale tak chyba z pół godziny tak chodził między drzewami i na parcelę patrzył, nie wiem. Zobaczymy, nie?
No.
Jak to będzie w piątek wyglądać. Na pewno wam pokażemy.
Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam nasze lifehacki, jakie używamy w naszej przyczepie, które nam ułatwiają życie w niej po prostu. Pierwszym jest, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Pierwszym jest, gdy mamy podłączony piecyk gazowy, ta tutaj oto rura, ona jest bardzo ciepła i ogrzewa całą przyczepę, tak samo jak tutaj dno. Jest bardzo gorące, przeważnie mamy tą szafkę otwartą, ale na przykład jak chcemy wyprać sobie nasze ciuchy i nie mamy gdzie ich rozwiesić, przykładowo teraz jest zima, więc w lato jak mamy przedsionek otwarty, to rozłożony, to sobie wykładamy linki, na których zawieszamy nasze pranie, więc w lato wiadomo 5 minut i już jest gotowe. Jeżeli jest właśnie zimna pora, tak jak teraz, nasze ciuchy wieszamy sobie na wieszaczku, są one mokre, prosto po praniu, około pół godziny i nasze ciuchy są suche. Bardzo polecamy ten sposób. Bardzo łatwe do wykorzystania tego ciepła, które jest w tej szafce. Tak samo jeżeli nie mamy w tej szafce i na przykład ciuchów sobie nie suszymy, to szafkę otwieramy na pół, żeby ciepło, żeby tutaj te drzwiczki, które są, zamykamy je i wtedy gasi się światło, bo przy otwartych jest wciąż zapalone. Jedną połówkę sobie zamykamy, druga zostaje otwarta, ciepło się ulatnia na przyczepę, jest uwalniane. No.
Kolejną rzeczą, którą używamy, to taki baniaczek. Teraz, gdy są minusowe temperatury, czy przy zerze. Ale czemu ty płaczesz? Czemu płaczesz? Gdy są minusowe temperatury, to używamy sobie taki baniaczek i tutaj myjemy naczynia. Także jest to też bardzo dobre rozwiązanie, żeby nie używać kranów, ponieważ przy minusowej temperaturze potrafią rury zamarznąć i wtedy mamy troszkę problem, mogą się rury rozszczelnić i no jest to bezpieczniejsze rozwiązanie. Taki 10-litrowy baniaczek starczy nam na spokojnie, żeby zrobić sobie herbatę, kawę, umyć naczynia i jeszcze mieć do mycia rąk. Gdy nie używamy prysznica, używamy sobie taką wanienkę. Napuszczamy sobie tutaj wody, gotujemy ją sobie w czajniku, później dolewamy zimniejszą. No i co? I używamy jako małą wanienkę, tak? Spokojnie się tu mieścimy, możemy się umyć. Ja nawet myję w tym włosy, także nie ma z tym żadnego problemu. Także tak samo jak tutaj na kempingu można używać prysznicy. Są różne rozwiązania, tak? Ale tak żeby dbać o codzienną higienę, to właśnie używamy sobie takiej miseczki, którą kupiłyśmy w Ikei. I co? I zawsze to jakieś rozwiązanie, tak? Tutaj na przykład mamy taki ociekacz do naczyń. Zawsze gdy myję naczynia tutaj w tym pokoiku, tak? W tej sypialni, to zawsze je przerzucam tutaj i sobie ociekają na tą matę, tak? To też dla nas jest fajne rozwiązanie, bo nie musimy mieć ani zlewu otwartego, wszystko sobie ścieka na tą matę, później tą matę ściągamy i ona sobie wysycha i naczynia suche i mata sucha i można później ponownie użyć. Co jeszcze? Aha, dlaczego nie używamy tego zlewu? Dlatego, że jeżeli postawię sobie tutaj baniak, to on strasznie przeszkadza, a tutaj mamy taką półeczkę, która podpieramy ją szmatką, że jak przynosimy wodę z zewnątrz, jest ona strasznie lodowata i ta woda się skrapla na tym baniaku, więc kładziemy szmatkę pod spodem i cała ta woda ścieka na tą szmatkę, później ją suszymy i z powrotem kładziemy, także jak się woda ociepli do temperatury pokojowej, to już później spokojnie żadnego ścieku nie ma. Może będzie widoczny, albo i nie. No ale tutaj się skrapla woda. Nie, nie jest widoczne.
Tu może bardziej. No nie widać. W każdym razie musicie nam uwierzyć na słowo, tak? Baniak, gdy postawiłam tutaj, on naprawdę zajmuje tutaj dużo miejsca i dodatkowo nie mogłabym gotować, a przeważnie jak gotuję, to jednocześnie też myję naczynia, tak? Musiałaby wtedy być zamknięta ta klapka, co jest bardzo, no nie na rękę, tak, nam. Teraz są plusowe temperatury, ale nie opłaca nam się napełniać baniaków i używać znowu kranów i odpompywanie wody z kranów. No, taka niepotrzebna robota, skoro już mamy to z głowy, a za 2 dni wyjeżdżamy, to nie będziemy sobie robić po prostu niepotrzebnych dodatkowych robót. U nas aktualnie jest 16 godzina, 30 grudnia, jutro jest noc sylwestrowa. Dodatkowo, jeżeli w piecyku zabraknie nam gazu, co na razie aktualnie się nie dzieje, próbujemy go wykończyć do końca, żeby wymienić sobie butlę na nową, ale no jakimś cudem nie chce się ona po prostu wykończyć, ta butla, więc jedziemy cały czas na gazie. No ale gdyby zdarzyło się, że w nocy zabrakłoby nam gazu, mamy też tutaj taką elektryczny kaloryferek. Bateria w aparacie mi się skończyła, więc nie pamiętam na czym się, nie widziałam na czym się zapisał zapis, więc mówię jeszcze raz. Tutaj mamy kaloryfer elektryczny, który kupiłyśmy w Niemczech, bodajże za 20 albo za 25 euro. Bardzo dobrze się sprawuje, już nieraz go używałyśmy. Potrafi szybko nagrzać przyczepę do 23 stopni nawet. Posiada tutaj różne funkcje. Tutaj sterujemy temperaturą grzania. W tym miejscu mamy wiatraczek, czyli nawiew oraz o jakiej mocy ma być grzane, tak? My przeważnie używamy 750, bo jest to dla nas optymalne na taką małą powierzchnię przyczepy, więc no, to by było, myślę, na tyle.